Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Dzisiaj czytamy przypowieść o siewcy, czyli o tym, jak Bóg bardzo pragnie, by Jego Słowo znalazło miejsce w ludzkich sercach. Żeby jednak przyjąć Słowo, trzeba najpierw usłyszeć je. Jezus daje nam dzisiaj bardzo ważne symbole, które obrazują stan naszego życia wewnętrznego. I to od niego zależy umiejętność słuchania. Droga jest symbolem ruchu, pośpiechu, sytuacji, w której wewnętrzne życie nie jest bezpieczne. Jest narażone na chaos. Skała jest symbolem życia twardego, mocnego, ale nie żyznego, nie otwartego. Żeby trafić w skałę, musimy znaleźć w niej szczelinę. Skała jest więc symbolem człowieka, który zamknął się w sobie i trwa w uporze. Ciernie symbolizują troski i cierpienie. I często bywa tak, że człowiek zatroskany o siebie, przeżywający coś mocno wewnętrznie, bierze z Ewangelii tylko to, co w danej chwili go pociesza. Słowo trzeba jednak przyjąć w pełni, czyli w takim stanie, kiedy nasze serce jest spokojne, otwarte i piękne. Bo ziemia żyzna to ziemia piękna.